Siemaneczko widzowie, z tej strony Speaker Gamer, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Witam was w Toilet Tower Defense. Tak, grałem już, ponieważ bardzo fajna jest ta gra. Yy, I no. Yy, grałem już mega długo. Yy, mam już nawet mityka. Tutaj Upgraded Titan Speakerman i, i jego sobie dzisiaj użyję. Lecimy na Egg Island, ale wątpię, że nam, że mi się uda, bo nie mam takich dobrych jednostek jak na przykład Meres. On to ma wszystkie godli w grze. Znaczy nie ma wszystkich jednostek w grze, bo tam chyba Corrupted Cameramana nie ma. Nie pamiętam już sam, kogo nie ma, kogo ma, ale na pewno kilku jednostek mu brakuje. A ja y, nie mam żadnego godli. Nie, na pewno mi brakuje y, tego, jak on miał, y, U T C, y, w sensie Upgraded Titan Camera, y, U T S-a mam, to jest ten ziomek, Upgraded Titan Speaker, to jest U T S. Y, jeszcze, kto tam jeszcze jest? Jeszcze tam mam... Znaczy, kogo mi brakuje ogólnie mówię? Wszystkich godli. Yy, Cinemy mi brakuje Tytana. Yy, brakuje mi na pewno też... Yy, nieważne, po prostu przejdźmy do gry. Yy, może w następnym odcinku zrobię rozdawajkę. Konkurs na, nie wiem, Large Bunnyman'a albo nie wiem kogo tam. Nie wiem, wybiorę sobie kogoś. Jak będę miał jakąś powtórkę, na przykład kolejnego U T S-a, to zrobię na niego konkurs i zalosuję sobie nick yy, i wyślę post office'em osobiście. Eee, no. To Santy, Santę wszystkich trzeba porozstawiać i będzie jako tako git. Eee, no. Jak, jako tako będzie git. Bo tam... No kilka to przejdzie, bo wiadomo, to tam są takie początkowe wave'y, ale potem będę się starał, żeby nikt mi nie przechodził.
Więc... No zaraz oczywiście Tytanioszka postawię, żeby nie było, że go nie mam tu, proszę bardzo. Chcę go teraz postawić. Długo raczej gdzieś postawię. Ale no, to jeszcze nie jest potwierdzone. I ulepszamy. Mega jest ta gra, naprawdę. I co ja miałem jeszcze powiedzieć? Jezu, nie jestem takim profesjonalnym youtuberem. Yy, propos tego Lethal Company. Yy, nie widzę tam żadnych odcinków, yy, czy odcinków, komentarzy jeszcze. Oprócz, że fajny, że fajny odcinek, tam jest chyba z jeden komentarz albo kilka, już nie pamiętam. Yy, że fajny odcinek, ale nazwy potworów pod odcinkiem z Lethal Company. I w następnym może odcinku wybiorę sobie trzy yy, i będę je jakby sobie spełnić. I no. Dobra. Czas najwyższy. Na Tytana. Więc postawmy go. Tytanusia. To postawię jeszcze raz, bo jest w złym miejscu. Tak będzie. E. A, te pajączki są głupie. No i teraz właśnie przez niego... Z... O, o! Zrespił się. Całe szczęście, że się zrespił. Jakby się nie zrespił, to ja nie wiem. Ale się zrespił, więc git. Yy, to go tam... To go dam mniej więcej tak, żeby tam nie wchodził do wody, bo jak on wejdzie do wody, to spadnie i... No i się będzie musiał zrespić na nowo. A tu... A w, albo w ogóle może go sprzedam, to będzie więcej kasy na Tytana. Yy, skip. Tytan. Do, dodałem mu kolejną broń. Jestem jego synem? Nie wiem, jestem jego nieupgrade'owaną wersją. I te głośniki na plecach powinny być białe, ale ja, mi się pomyliło i sobie kupiłem czerwone, więc... No. Dobra, pokonani. Oj, oj, oj. Mogłem tak nie skipować. No to chyba R I P. Ale jeszcze nie wiem, bo mam Tytana na drugim, a to może nie wystarczyć. Więc następny odcinek może będzie z Lethala już, ale... No zobacz... Albo inaczej. Jak pod tamtym odcinkiem będą, będą minimalnie trzy komentarze z nazwami potworów, Yy, dobra, czy... Mm, kurde, co ja miałem... No jak będzie minimum pięć. O, przegrałem. Jak będzie minimum pie, y, minimum pięć y, y, komentarzy z nazwami potworów pod odcinkiem z Lethal Company, y, to y, ja sobie wybiorę, zalosuję sobie na specjalnej stronie, y, które y, mam sobie zrespić. Wybiorę trzy dokładnie. I szczęściarz. Ym, no i szczęściarz będzie na odcinku po prostu. Bo... A jak będzie na odcinku, to będą pozdrowienia. Ym, no i chyba to tyle. No nie wiem, co tam jeszcze ma być. No w sumie Laser Gun Cameraman może być. Ale nie wiem, czy trafię. Mam tutaj Luck Boosta. Ale to, to i tak nie wystarcza. Dobra, za, zagram jeszcze rundkę i myślę, że już kończę. I zobaczymy, zobaczymy. Albo jeszcze trochę... Y, a, i y, propos post office'a. Y, tu możecie y, wpisywać mój nick. To sobie wpisujecie. Piszecie na przykład pozdro. Klikacie jednostkę, którą chcecie wysłać. Musi mieć, musicie mieć sto coinów, żeby wysłać. Klikacie send yy, i confirm. Jak macie sto coinów oczywiście. Ja ym, hmm, jeszcze nie dodali, że można sobie wyłączyć ultimate, ale... Dobra. Ym, jednak nie robię sobie tej rundki, tylko pójdę sobie na Trading Plaza, zobaczyć, co oni tam ciekawego sprzedają. Nie jestem takim typowym youtuberem pay to win, że wszystko sobie kupuję, więc dlatego mam tak mało gemów i coinów. No, ja nie jestem pay to winem, więc... O, już widzę inne osoby. A właśnie, mam tego Bunny Crate'a jeszcze do otwarcia. To przy okazji zrobię opening. O. Dobra. Hmm. Okej, zobaczmy sobie. O, za sto osiemdziesiąt. Titan Clockman za, za tysiaka. D J Speaker za dwadzieścia. O, Okej. Jetpack Cameraman za sto sześćdziesiąt. sto sześćdziesiąt? Tak. Um, glitcha nie sprzedają. Za, za tą cenę dokładnie kupiłem Tytana Speakermana Upgraded. Zbieram sto pięćdziesiąt na tego ziomka, bo ja go chcę. Ja go chcę. Więc jak zobaczycie mnie jakimś cudem na serwie, ja mam na topce Speaker Gamer nick. Yy, to jak mnie zobaczycie gdzieś na serwerze, to możecie ode mnie coś kupić. I to mi pomoże. Yy, to mi pomoże w składce na U T C, ale już się zwiększyła cena, więc... E, Jezus Maria, co, co oni wymyślają? Yy, Laser Gun kamera za pięćdziesiąt, Titan T V Man za dwanaście. Czy wiem, że on nie jest taki mocny, bo on ma cztery i pół na sekundę. Tam czasami widziałem, że ludzie sprzedają... Ja, ja, co, ja, jak? Jak? Przecież jego się nie da. Jak? Nieważne. Jezu, naprawdę ktoś robi ta, aż taką nieopłacalną ofertę, że uncommon za stówę. Ja. Dobra, Pumpkin Farmera bym jeszcze wziął. Za sto jedenaście. To, to w ogóle się opłaca, ale tylko dla kupującego. To też, to też. Może mecha bym sobie kupił. Ile on ma na sekundę? sześć tysięcy. Kupię sobie mecha. O. Kupię sobie mecha? Nie kupię sobie mecha. Um, no. Laser camera man car mam. O, kupiłem sobie mecha. I zostało mi trzydzieści gemów. To sobie kupię minigun camera woman. Hehe. Mam zero gemów i dwie nowe jednostki. Eee, minigun camera woman tutaj. I jeszcze mam... Co ja kupowałem? Minigun Camera Woman i... Yy, Jezus Maria, teraz weź to spamiętaj. Yy, I mecha. Te, te dwie jednostki kupowałem. Ona ma trzy tysiące, a on sześć tysięcy. Yy, w ogóle on jest lepszy niż Titan Speakerman? He?
A ona jest gorszy. Znaczy dobra, wiem, że to jest taki mini sek, że to nawet large nie jest, ale że ona jest gorsza od Tytana T V Mana? Czy... No bo ja rozumiem, ale no. Dobra, to by było na tyle. Yy, Do zobaczenia yy, w następnym odcinku. Yy, piszcie te nazwy potworów tam, coś po, w postoficie mi, w postofisie mi możecie wysyłać. No to co? Do zobaczenia!